Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu samorząd województwa inwestuje setki milionów złotych w równomierny rozwój Mazowsza. Po 25 latach koleje mazowieckie wyruszą na trasę Ostrołęka-Chorzele. Zakończyła się termomodernizacja budynków Mazowieckiego Szpitala Specjalistycznego w Radomiu. W tym roku samorząd województwa realizuje aż 20 autorskich programów wsparcia, w ramach których gminy i powiaty z Mazowsza mogą otrzymać dofinansowanie na realizację ważnych dla lokalnych społeczności inwestycji. Największym z programów jest Mazowsze dla równomiernego rozwoju.
Tylko w maju otwartych zostało kilka inwestycji zrealizowanych dzięki środkom z programu Mazowsze dla równomiernego rozwoju. Przykładem może być gmina Zakroczym, gdzie zrewitalizowano zabytkowy rynek za łączną kwotę 2 700 000 złotych.
Bardzo się cieszymy, że w imię takich zasad równomiernego rozwoju, ale też takiego właśnie traktowania samorządności jako sposobu na poprawienie warunków życia nas wszystkich, w imię też solidarności, solidarności między różnymi kategoriami samorządów i w imię takiej fundamentalnej zasady pomocniczości możemy właśnie pomagać. Mamy już 20 programów wsparcia. Te pieniądze trafiają później do różnych, do mikroprzedsiębiorstw, do małych firm. W efekcie tworzy się takie koło zamachowe i to wszystko ma głęboki sens, bo po prostu aktywizuje też społeczności lokalne.
W całym województwie trwa podpisywanie umów na dofinansowanie inwestycji w ramach tegorocznej edycji programu. Duże wsparcie trafiło do powiatu ostrołęckiego.
60 inwestycji. Wsparcie największe po ponad 21 milionów 600 na równomierny rozwój. To są te inwestycje, które dla Państwa są ważne, do 4 milionów złotych. Ja wiem, że to jest dobry zastrzyk pieniędzy, ale Wam gratuluję tego, że potraficie tak zbudować też Wasze budżety, że znajdujecie 40% dofinansowania do tych inwestycji. I one są różnorodne. Gratuluję Wam z serca, bo one budują to, co najpiękniejsze.
Z pieniędzy skorzystała m.in. gmina Kadzidło.
W całej tej idei widać jednak troskę o rozwój równomierny Mazowsza. To jest w naszym przypadku, w przypadku Kadzidła, bardzo ważny pieniądz na rozbudowę stołówki i świetlicy, która umożliwi mieszkańcom korzystanie po 15 z obiadów, o czym marzyliśmy od dawna.
W powiecie garwolińskim dofinansowanych zostanie aż 17 inwestycji.
Najważniejszy chyba to jest ten program dotyczący równomiernego rozwoju. 34 miliony złotych na równomierny rozwój. To są bardzo różne projekty. Projekty, które zawsze trudno zrealizować, bo trudno jest pozyskać dodatkowe pieniądze na nie i stąd też autorski program województwa mazowieckiego, gdzie można pozyskać 4 miliony złotych, nie więcej niż 60% inwestycji.
Gmina Borowie otrzymała 4 miliony złotych na budowę nowego żłobka w Borowiu, czterooddziałowego, którego niebawem rozpocznie się budowa. Nasze maluchy czekają na ten żłobek, oczywiście i młode mamy.
Kolejne wsparcie trafi do warszawskiego Wilanowa.
Dzisiaj właśnie podpisujemy umowy na dofinansowanie prawie 12 milionów złotych. I to są bardzo różne rzeczy, bardzo różne inwestycje, bo i drogi, i remont słynnego budynku pokolejowego. No i oczywiście jest kilka propozycji, kilka inwestycji, które dzielnica będzie realizowała dotyczących oświaty. Tutaj mamy i przedszkole, i kilka szkół. To są takie ogólne modernizacje budynków.
Program Mazowsze dla Równomiernego Rozwoju to największy program wsparcia samorządu województwa mazowieckiego. Dzięki niemu gminy i powiaty mogą ubiegać się o środki np. na remonty dróg, budowę i modernizację szkół i przedszkoli, czy przebudowę infrastruktury sportowej. Tylko w tym roku w ramach programu dofinansowanych zostanie 315 inwestycji na łączną kwotę blisko 632 milionów złotych.
Już 11 czerwca, po blisko 25 latach, na odcinku Ostrołęka – Chorzele znów będą kursować pociągi. Decyzją Zarządu Województwa Mazowieckiego inwestycje udało się zrealizować dzięki funduszom unijnym.
Zmodernizowana linia numer 35 Ostrołęka-Chorzele ma prawie 60 km. To odpowiedź na zapotrzebowanie mieszkańców.
Projekt naprawdę gigantyczny. Projekt, na który czekali mieszkańcy, bo ułatwiający dojazd do pracy. Ale projekt też drogi, bo to jest 427 milionów cały projekt. Projekt, który zakłada szereg inwestycji, żeby ta linia była możliwa do obsługi. 200 milionów pochodzi z Unii Europejskiej.
Koleje Mazowieckie 11 czerwca uruchomią 8 par spalinowych autobusów szynowych. Dzięki modernizacji trasy pociągi pasażerskie rozwiną prędkość do 120 km na godzinę, a składy towarowe do 80 km na godzinę.
Chciałbym, żeby dojazd koleją stał się normą, więc muszą te pociągi kursować w odpowiednich godzinach, żeby można dojechać do pracy, do szkoły. Bezpieczeństwo też zostało poprawione, bo te przejazdy, które będą w większości przejazdami strzeżonymi, z rogatkami, także przy tej prędkości pociągu ma to znaczenie.
Do końca roku bilet jednorazowy ma kosztować 4,20 zł, a miesięczny tylko 49 zł. Samorząd Mazowsza prowadzi także rozmowy z przedstawicielami województwa warmińsko-mazurskiego na temat stworzenia oferty przewozowej dla połączeń kolejowych na odcinku Ostrołęka-Szczytno-Olsztyn.
Mazowiecki Szpital Specjalistyczny w Radomiu przeszedł kompleksową termomodernizację. Prace realizowane były w dwóch etapach. Ich koszt to około 50 milionów złotych. Środki pochodzą z budżetu województwa mazowieckiego, a blisko 7,5 miliona złotych to wsparcie unijne.
Prace termomodernizacyjne rozpoczęły się w 2018 roku. Dzięki nim placówka nie tylko zmieniła się wizualnie, ale przede wszystkim może liczyć na duże oszczędności, szczególnie przy obecnych cenach mediów.
Pierwszy etap zaczęliśmy 4 lata temu i w pierwszym etapie robiliśmy termomodernizację wysokiego budynku, wymiana okien, wymiana centralnej ciepłej wody użytkowej, centralnego ogrzewania. Do tego zrobiliśmy jeszcze fotowoltaiki prawie 20 kW. Natomiast w drugim etapie robiliśmy nowy budynek niski i w niskim budynku, tam gdzie się mieszczą cała diagnostyka, laboratoria, apteka i część administracyjna, zrobiliśmy docieplenie dachów, centralne ogrzewanie, ciepłą wodę użytkową oraz nowa instalacja odgromowa i tak jak tylko tyle, co widać, co mieszkańcy mogą zobaczyć, czyli elewację.
Inwestycja poprawi jakość świadczonych usług oraz zmniejszy koszty utrzymania szpitala.
Wszelkie działania wynikające z tej inwestycji przełożą się na obniżenie kosztów funkcjonowania naszej placówki i na podwyższenie jakości pacjentów w nim przebywających. Oszczędności wynikające z tego projektu są kilkudziesięcioprocentowe, ale wciąż nominalnie wyższe od tych, które zakładaliśmy, ponieważ jak wszyscy wiedzą, ceny energii w ostatnim czasie, energii czy mediów galopują.
W planach jest dalsza modernizacja obiektu.
Projekt jest zrealizowany w pierwszym etapie, w drugim etapie będziemy chcieli oczywiście zrealizować ten wysoki. Złożyliśmy stosowne wnioski do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i czekamy na pozytywne rozstrzygnięcie już 2 lata. Mam nadzieję, że ten czas nadejdzie już niebawem i będziemy mogli wspólnie ze środkami samorządu województwa i środkami w dyspozycji Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska zrealizować całą inwestycję już do końca.
Rozpoczęły się kolejne prace budowlane, tym razem związane z modernizacją hydroforni i wewnętrznych dróg dojazdowych na terenie szpitala. Są one możliwe dzięki funduszom z ubiegłorocznego budżetu obywatelskiego Mazowsza. W tym roku na liście projektów do głosowania znalazły się dwie karetki specjalistyczne i wymiana oświetlenia zewnętrznego na energooszczędne LED.
Dane dotyczące kondycji fizycznej dzieci i młodzieży w Polsce są alarmujące. Dlatego program Mazowsze dla Sportu nabiera jeszcze większego znaczenia. Dzięki niemu co roku powstają nowe lub modernizowane są starsze obiekty sportowe. Jednym z nich jest nowoczesne i wielofunkcyjne boisko przy szkole podstawowej w gminie Zbuczyn.
Szkoła podstawowa imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego w Dziewulach doczekała się modernizacji wyeksploatowanego boiska szkolnego.
Boisko to było wcześniej boiskiem asfaltowym, ale dzięki wsparciu Urzędu Marszałkowskiego w Warszawie, dzięki wsparciu pani marszałek Janiny Ewy Orzełowskiej, otrzymaliśmy dotację w wysokości 300 tysięcy na to boisko. Wniosek złożyła gmina Zbuczyn. Gmina Zbuczyn współfinansowała to boisko w wysokości 100 tysięcy złotych. Boisko jest wielofunkcyjne. Można na nim grać w siatkę, w piłkę ręczną, piłkę koszykową. Są dwa boiska, w tenisa i badmintona.
Bardzo potrzebna inwestycja, wyczekiwana przez mieszkańców od wielu lat. Bardzo się cieszymy z tego, że przede wszystkim z tego, że dzieci nie będą zdzierać kolan na boisku asfaltowym, bo do tej pory był tutaj asfalt, zresztą korzenie wybijały ten asfalt, więc było naprawdę niebezpiecznie.
Kondycja młodego pokolenia spada w zastraszającym tempie. Według badań AWF aż 94% dzieci ma niewystarczający poziom sprawności fizycznej. Rzecznik Praw Dziecka podaje, że co dziesiąty uczeń drugiej klasy szkoły podstawowej praktycznie w ogóle nie jest aktywny fizycznie. Wśród uczniów szóstych klas jest to 12%, a wśród starszej młodzieży aż 27%. Nowoczesne i funkcjonalne obiekty sportowe zachęcają do aktywności fizycznej.
Szkoła, która potrzebowała tego boiska, bo naprawdę warto jest stawiać na rozwój młodych ludzi, nie tylko psychiczny, ale też i fizyczny, bo to daje taką odskocznię i z jednej strony kształtuje sylwetkę, ale też uczy odpowiednich postaw, bo przecież walka fair play, bo przecież rywalizacja, ale też stawianie sobie pewnych celów i dążenie do nich.
Oprócz zmodernizowanego boiska środki z budżetu Mazowsza pomogą również w remoncie budynków szkolnych w gminie Zbuczyn.
Samorząd województwa mazowieckiego wsparł bardzo dużą dotacją szkoły z terenu gminy Zbuczyn. To jest kwota 2,5 miliona złotych, 60% pochodzi z dotacji, 40% to będzie wkład własny samorządu gminy Zbuczyn. Za te ponad 4 miliony złotych w każdej szkole przeprowadzimy istotny remont sprofilowany pod potrzeby danej szkoły. Będzie wymieniona w części szkoły stolarka drzwiowa i okienna, będą naprawy dachu, będzie monitoring wewnętrzny, więc to są naprawdę bardzo ważne inwestycje.
Podpisywanie umów w ramach programu Mazowsze dla Sportu 2023 trwa. Radni województwa zdecydowali o wsparciu w tym roku 219 projektów łączną kwotą 50 milionów złotych.
Mieszkańcy Błogoszczy i Głowaczowa mogą czuć się bezpiecznie. Dzięki wsparciu samorządu Mazowsza do Ochotniczych Straży Pożarnych trafił nowoczesny wóz strażacki oraz quad do zadań specjalnych.
Od początku trwania programu Mazowsze dla Straży Pożarnych do końca ubiegłego roku samorząd województwa dofinansował zakup 730 nowych samochodów. Jeden z takich pojazdów trafił do gminy Błogoszcz.
Mazowsze od wielu, wielu lat wspiera Ochotnicze Straże Pożarne. Przez program Mazowsze dla Straży Pożarnych zakupywane są nowe samochody, nowy sprzęt dla Straży Pożarnych. Remontowane są także remizy strażackie, tak jak ta w Błogoszczy, tak jak ten piękny samochód strażacki, który za nami stoi. Dzięki temu straże mogą być coraz lepiej wyposażone, coraz lepiej służyć społeczeństwu naszych miejscowości. No i dzięki temu wszyscy mieszkańcy mogą czuć się bezpiecznie.
Jeśli chodzi o samochód, ten strażacki, jest to samochód, który kosztował ponad 1 000 000 złotych. Dostaliśmy wsparcie od Urzędu Marszałkowskiego ponad 200 tysięcy.
Nowy wóz umożliwi strażakom podejmowanie znacznie trudniejszych akcji ratunkowych.
Ten samochód w nomenklaturze strażackiej jest samochodem średnim, uterenowionym, z dużą ilością wody, bo około 3000 litrów, z napędami umożliwiającymi jazdę w terenie. Także na pewno bardzo się przyda.
Do strażników ochotników z gminy Głowaczów trafił również specjalny pojazd, a konkretnie nowoczesny quad do zadań specjalnych.
Dzisiaj jesteśmy w OSP Głowaczów. No, to jest flagowa jednostka tej gminy, która należy do tak zwanego Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, więc ma gotowość bojową w zasadzie w każdym momencie. Dzisiaj nasz wkład w tego quada to jest 100 tysięcy złotych, przy również finansowaniu drugiej części prawie 100 tysięcy gminy Głowaczów.
Z powodu stale rosnącej liczby interwencji na terenie gminy, nowo zakupiony pojazd jest niezwykle potrzebny.
Na przestrzeni ostatnich lat tych interwencji z roku na rok jest coraz więcej. Średnia ilość zdarzeń w ciągu roku jest około 100, w tym pożarów jest około 70%. Nasz teren, jeżeli chodzi o gminę Głowaczów, jest to teren ciężki z tego względu, że dysponujemy tutaj dużą, praktycznie największą powierzchnią lasów na terenie całego powiatu. Więc myślę, że ten quad na te nasze działania i na tą naszą powierzchnię na pewno się przysłuży.
W tym roku samorząd województwa planuje przeznaczyć blisko 34 miliony złotych na zakup nowych pojazdów ratowniczo-gaśniczych, specjalistycznego sprzętu czy odzieży oraz budowę lub remont strażnic OSP.
To wszystkie informacje na dziś. Do zobaczenia za tydzień.